Radosław Sikorski w expose oskarżył Prawo i Sprawiedliwość o złą strategię dyplomatyczną ostatnich lat.
Poprzednie osiem lat polskiej polityki zagranicznej to seria chybionych założeń ideowych, złych pomysłów.
Nastąpił, proszę Państwa, atak na politykę, która była prowadzona przez poprzedni rząd w ciągu poprzednich ośmiu lat. W moim przekonaniu nie tylko absolutnie bezpodstawny, w którym było bardzo wiele kłamstw, manipulacji, po prostu zwykłych nieprawd, ale przede wszystkim dzielący Polaków.
Jednym z celów M S Z-u na ten rok ma być odbudowa rzekomo nadszarpniętych stosunków dyplomatycznych z zagranicznymi partnerami. Co ciekawe, Sikorski chce współpracować z Francją i Niemcami, a w perspektywie również z Rosją.
Polska jest gotowa współpracować z Rosją nieimperialną, szanującą prawa innych narodów do samostanowienia, uznającą, że jej sąsiedzi też mają interesy bezpieczeństwa. Na początek można by zakończyć kosztowną wojnę, a od władzy odsunąć zamordystów i złodziei. Tak jak my zrobiliśmy to w Polsce.
Jeżeli to mówi polityk z obozu, który rządził, który był ministrem spraw zagranicznych, gdy premier obściskiwał się na molo z Władimirem Putinem i mówił w kółko o resecie z Rosją w czasach, kiedy Rosja realizowała tak naprawdę antyeuropejską politykę, atakując Ukrainę, atakując takie kraje jak nasz, to można tylko z politowaniem popatrzeć na to i z politowaniem pokiwać głową.
Prezydent odniósł się w tych słowach do poprzednich rządów P O P S L, gdy w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące czternastego prowadzono reset stosunków dyplomatycznych z Rosją, to właśnie Radosław Sikorski był szefem M S Z. W tym czasie doszło do wielu kontrowersyjnych zdarzeń. W Kijowie w dwa tysiące czternastym roku na Majdanie Sikorski mówił do walczącej opozycji, że zginą, jeśli nie zgodzą się na ugodę z prezydentem. Sikorski ujawnił w przeszłości, że Putin w dwa tysiące ósmym roku złożył ówczesnemu premierowi Donaldowi Tuskowi propozycję rozbioru Ukrainy, co zostało zatajone przed opinią publiczną ze względu na trwający reset. Dziś ten sam Sikorski mówi o współpracy z Ukrainą i konieczności włączenia jej do Unii Europejskiej.
Czy zgodzić się na reformę traktatową, w której być może będziemy musieli zawrzeć kompromisy, czy zamknąć drogę do członkostwa naszym wschodnim i południowym sąsiadom?
Z kolei posłowie PiS ostrzegają, że tego typu wypowiedzi to stawianie swoistego ultimatum, a włączenie Ukrainy do wspólnoty to obietnice bez pokrycia i pretekst dla zmiany ustroju w Unii. Przyjęcie zmian traktatowych w obecnej formie oznaczałoby utratę suwerenności państw członkowskich i przekazanie jej w zakres kompetencji Francji i Niemiec. Mowa między innymi o polityce klimatycznej czy obronnej.
Polska suwerenność ma stać się incydentem historycznym. No i my się na to nie zgadzamy i niezależnie od tego, co mówi tutaj Minister Sikorski, no, nie może się z tym zgodzić żaden polski patriota.
Minister Sikorski potwierdził chęć współpracy ze Stanami Zjednoczonymi i partnerami z Unii Europejskiej, gdzie Waszyngton miałby gwarantować bezpieczeństwo, a Bruksela współpracę gospodarczą.
Niemcy i Francja są naszymi najważniejszymi partnerami w Unii Europejskiej, a intensyfikacja współpracy w Trójkącie Weimarskim będzie jednym z priorytetów poli- polskiej polityki zagranicznej.
Zdaniem byłego ministra spraw zagranicznych Zbigniewa Raua, ekspoze ministra Sikorskiego rodzi uzasadnione obawy, że głównym partnerem Polski staną się Niemcy, a nie Stany Zjednoczone.
Czy mamy zrezygnować z energetyki jądrowej, ponieważ taką decyzję podjąłby rząd Niemiec? Czy mamy zrezygnować z budowy centralnego portu komunikacyjnego, ponieważ będzie konkurencją dla lotnisk niemieckich? Czy mamy zrezygnować z rozbudowy portu kontenerowego w Świnoujściu, bo stworzy konkurencję dla portów niemieckich?
W ekspoze Sikorski nie odniósł się natomiast do kwestii włączenia Polski do programu Nuclear Sharing. Chodzi o rozmieszczenie w Polsce głowic nuklearnych w porozumieniu z Waszyngtonem. Mówił natomiast o potencjalnym wejściu do programu Europejskiej Tarczy Antyrakietowej, gdzie prym wiodą Niemcy. I co ciekawe, to właśnie Niemcy i Francja sprzeciwiają się włączeniu Polski do Nuclear Sharing, powołując się na ryzyko eskalacji napięcia w regionie. Wiadomo jednak, że to Rosja złamała tabu w tej kwestii, decydując się na rozmieszczenie głowic na Białorusi. O programie Nuclear Sharing mówił prezydent.
Wystosowałem dzisiaj zaproszenie do pana premiera Donalda Tuska na pierwszego maja przed południem. Godzinę ustalą nasi współpracownicy w szczegółach w zależności od naszych wspólnych kalendarzy.
Już w pierwszej połowie przyszłego roku Polska obejmie prezydencję w Unii Europejskiej. Nasz kraj pokieruje pracami Rady nad unijnym ustawodawstwem, zadba o porządek procedur legislacyjnych i współpracę państw członkowskich. Konrad Chmioła, Telewizja Republika.